Hej, cześć, dzień dobry, witam Was w nowym filmie. Dzisiaj zrobimy sobie przegląd najlepszych tuszy do rzęs, dlatego że bardzo często się mnie pytacie o to albo jaką maskarę mam na rzęsach, albo jaką polecam. I jeżeli oglądacie mnie regularnie, to wiecie, że zdecydowanie gustuję w tanich maskarach, nie lubię wydawać dużo pieniędzy na jakieś takie droższe maskary, więc dzisiaj wszystkie są drogeryjne. Jeżeli chodzi o to, w jaki sposób na co dzień tuszuję rzęsy, to gdzie to było? Tutaj. Zostawię Wam link do filmu, gdzie pokazuję właśnie dokładnie całą swoją taką rutynę tuszowania rzęs, żeby one wyglądały jak najlepiej, więc tutaj Was odsyłam. Natomiast dzisiaj też przy pokazywaniu Wam każdej maskary pokażę Wam, jak ona działa, czyli jak wygląda pierwsza warstwa, jak wygląda ogólnie cała aplikacja, więc to wszystko też będzie na tym filmie, więc zobaczycie każdą maskarę w akcji. Nie przedłużam, zaczynamy. Nie wiem właśnie, czy chcę iść od najlepszej do najgorszej, bo skoro to jest top 5, to już oznacza, że to są moje ulubione maskary. Nie wiem też, czy chcę iść od najdroższej do najtańszej, może tak zróbmy, co? Będzie tak najbardziej fair. Więc zdecydowanie najdroższą, ale też tak mi się wydaje, że chciałabym powiedzieć, że najlepszą maskarą jest maskara z L'Oreala. I to jest Telescopic False Lash. Ja ogólnie swojego czasu bardzo lubiłam maskarę L'Oreala i wiele z nich przetestowałam, ale ta jest zdecydowanie najlepszą maskarą ever. Ja ją kupiłam za 44 zł w Hebe, natomiast online jesteście w stanie ją kupić za troszeczkę ponad 30 zł. Jest to maskara, która ma silikonową szczoteczkę, małą, co jest dla mnie dużym plusem, dlatego że moje oczy nie są zbyt duże i zdecydowanie takie małe szczoteczki są lepsze, żeby dokładnie wszystko wytuszować. W międzyczasie, tak jak mówiłam, możecie zobaczyć, jak wygląda aplikacja tej maskary, no i jak właśnie wyglądają rzęsy, więc sami też możecie ocenić, czy to jest coś dla Was, czy nie. Jeżeli chodzi o moje preferencje maskarowe, to jak największy efekt, jak najmocniej wytuszowane i nawet jak one są delikatnie posklejane, to nie jest dla mnie jakiś minus. Ja chcę, żeby te rzęsy były widoczne. Ale też, jak możecie zobaczyć, przy pierwszej warstwie one wtedy wyglądają bardzo naturalnie, bardzo delikatnie. Powiedziałabym, że to jest taki efekt tej laminacji rzęs, tak to się mówi? Chyba tak. Laminacja plus henna, że one wyglądają, że są, ale to nie jest jeszcze taki efekt boom, jak mam na przykład dzisiaj, czy jak już mam tak na maksa wytuszowane rzęsy. Jeżeli chodzi o tą maskarę, to jest ta maskara, która spokojnie, bez problemu utrzymuje się cały dzień i można jej używać do samiutkiego końca. Ona wystarcza Wam naprawdę na tak te 2-3 miesiące codziennego używania, więc tutaj duży plus i zdecydowanie jest to maskara, która przykuwa uwagę i o którą zawsze się pytacie, kiedy mam na rzęsach, bo daje moim zdaniem właśnie taki najmocniejszy efekt.
Przede wszystkim bardziej bym powiedziała, że ona wydłuża, natomiast i daje i wydłużenie, i pogrubienie, ale gdybym miała dać jedną cechę, to zdecydowanie powiedziałabym, że ona wydłuża. Bardzo ładnie rozdziela rzęsy i zdecydowanie jest taką właśnie moją ulubioną maskarą. Kolejna maskara to maskara z Maybelline i ona kosztuje normalnie 30 zł na Cocolicie, teraz jest na promocji za 24. Jest to Maybelline The Falsies Lash Lift. I to już jest maskara, która, wszystkie oczywiście są czarne, ale to jest maskara, która ma taką standardową szczoteczkę i to jest szczoteczka w kształcie klepsydry. Takie szczoteczki również bardzo lubię, bo one zazwyczaj dają od razu taki mocniejszy efekt na rzęsach i ona też bardzo ładnie daje się budować. Jeżeli chcecie delikatny efekt, da się. Jeżeli chcecie mocnych, wytuszowanych rzęs, również się da. Ona już tutaj bym powiedziała, że bardziej pogrubia niż wydłuża, natomiast no, tak jak wszystkie maskary, które Wam dzisiaj pokażę, daje i to, i to. Bardzo ładnie się utrzymuje, nie osypuje się, nie rozmazuje się w ciągu dnia i jeżeli chodzi o zmywanie, to też bardzo ładnie się zmywa. Tak samo jeżeli chodzi o tą z L'Oreal, no bo o tym jeszcze nie powiedziałam, ale obie są bardzo trwałe i tak naprawdę schodzą z rzęs dopiero kiedy tego chcę. I to jest też maskara, która pojawiła się w moich ulubieńcach roku i to też nie jest już moje pierwsze opakowanie, tak samo jak w przypadku L'Oreala. I teraz jeżeli chodzi o ceny, to tutaj mamy podobne ceny, dlatego że chcę Wam pokazać, to jest taki bonusowy produkt, to nie wchodzi tak jakby w te top 5, natomiast już nagrałam, a później ogarnęłam, że przecież to miało być 5, a nie 6 maskar, więc chcę Wam o niej też coś powiedzieć. To jest maskara Maybelline Lash Sensational. Ona kosztuje normalnie 22 zł na Cocolicie, teraz jest na promocji za 17,52 i to jest maskara, którą Wy mi zawsze bardzo długo polecaliście. Jeżeli chodzi o szczoteczkę, to to jest właśnie taka najmniej moja ulubiona, dlatego że to jest szczoteczka silikonowa i jest dosyć gruba. I to, co wyróżnia ją spośród tych wszystkich innych, to to, że ona najlepiej rozdziela rzęsy, najmniej je skleja i przede wszystkim daje wydłużenie, a nie pogrubienie. Jeżeli chodzi o utrzymywanie się, utrzymuje się bez... No, możecie płakać, robić co chcecie, ona nie schodzi. Ale też za to przy demakijażu jest troszeczkę problem, żeby ją zmyć. Ja zawsze wtedy robię tak, że najpierw używam płynu micelarnego, przykładam troszeczkę na rzęsy, czekam, aż to się rozpuści i dopiero wtedy przechodzę z olejkiem, dlatego że no jednak z tym olejkiem troszeczkę dłużej musiałam pracować, a kiedy łączę sobie jeszcze płyn micelarny z olejkiem, to jest dużo lepiej, ale zdecydowanie jest to maskara, którą najciężej zmyć z tych wszystkich, ale też bardzo często ją polecać. No jak ja myślałam, że ona jest w ogóle dużo, dużo droższa, więc 17,52 na promce jak najbardziej, jeżeli jesteście fankami takich bardziej rozdzielonych rzęs, więc wtedy myślę, że to jest coś, co mogę Wam polecić. Podobnie cenowo maskara to jest maskara z Catrice. Ona w Hebe normalnie kosztuje 24 zł, natomiast jest teraz na promocji za 20,59 i to jest właśnie Catrice Lash Changer Volume Mascara.
I to jest maskara, którą miałam dzisiaj na rzęsach, bo dzisiaj już nagrywałam ostatni właśnie filmik, jak się ją aplikuje. I to jest maskara, która ma klasyczną szczoteczkę i to jest taka szczoteczka stożkowata, bardzo dobrze się nią tuszuje rzęsy. To też jest taka szczoteczka, którą ja bardzo lubię, dlatego że jest mała, można dotrzeć do samego końca i tu znowu jest to maskara, która daje właśnie tutaj przede wszystkim, jak widzicie, objętość na rzęsach, ale też delikatnie wydłuża. Jeżeli chodzi o osypywanie się, rozmazywanie, nic takiego w ciągu dnia się nie dzieje. Bardzo łatwo się zmywa. Jedyny minus jest taki, że ona od samego początku wygląda genialnie, bo wiecie, czasami są takie maskary, które musicie troszeczkę poczekać, aż one się tak delikatnie zastygną, będą troszeczkę bardziej gęste, żeby dać taki najlepszy efekt. Ona tu od samego początku już jest troszeczkę bardziej gęsta, co sprawia, że tak po półtora miesiąca ona niestety już jest całkowicie wyschnięta i raczej warto byłoby już kupić kolejne opakowanie, ale ona daje tak fajny efekt, że i tak chciałabym ją tutaj pokazać. To też właśnie nie jest moje pierwsze opakowanie, tylko już którejś z kolei wracam do niej, bo aplikacja też jest bardzo szybka, bo czasami niektóre maskary są takie, że musicie budować, budować, budować. Ona już tak naprawdę po dwóch przejechaniach wygląda bardzo dobrze, więc ona najszybciej chyba się nadbudowuje z tych wszystkich, najszybciej daje najfajniejszy efekt, więc jeżeli też macie mało czasu, no to to będzie coś dla Was. I lecimy dalej. To jest, słuchajcie, powiedziałabym, że chyba taki mój drugi faworyt, czyli Kobo Scenic Look Mascara XXL Formuła. Ona normalnie kosztuje 27 zł, ale jest teraz też na promocji za 18 zł, więc tutaj też z tymi cenami to tak wiecie, mniej więcej, tak? No bo teraz na promocji 18 zł, więc jest taniej, ale normalnie no to kosztuje więcej, natomiast zawsze są jakieś promocje, więc na pewno uda Wam się wyhaczyć. I to jest maskara, która też ma klasyczną szczoteczkę i to jest taka, no tu już powiedziałam, że to jest taki klasyk nad klasykami, bo to ani nie jest klepsydra, ani to nie jest stożek, tylko po prostu taka klasyczna, w miarę mała, ale gdybym miała ocenić, widząc wszystkie, bo zrobiłam sobie tak screeny i rozłożyłam na komputerze i gdybym miała powiedzieć, które rzęsy wyglądają najlepiej, to pierwsze miejsce dałabym właśnie L'Orealowi, a drugie dałabym tej maskarze, a patrząc na cenę, no to wygrywa Kobo. Ona też przepięknie się utrzymuje w ciągu dnia, nie osypuje się, nie rozmazuje się, nie jest też aż tak trudna do zmycia jak na przykład ta z Maybelline Lash Sensational, a jeżeli chodzi o efekt, naprawdę jest taki wow, bo ona i wydłuża, i pogrubia, i o nią też się zawsze pytaliście, a ja nigdy nie testowałam wcześniej maskar z Kobo, więc byłam, tak naprawdę użyłam jej bez jakiegokolwiek bez jakiejś większej nadziei, a okazała się być jedną z lepszych maskar, jakie kiedykolwiek testowałam, a będąc już tyle lat tutaj na YouTubie naprawdę przetestowałam masę maskar, a ona zdecydowanie bardzo mocno się wybija, więc jeżeli też jeszcze jej nie testowaliście, Kobo jest polską marką, więc też fajnie, to koniecznie, koniecznie musicie. I ostatnia już maskara, ona w normalnej cenie kosztuje 16,90. Na promocjach rzadko bywa, dlatego że jest to marka Golden Rose i to jest ta ich najnowsza maskara z tej kolekcji Miss Beauty i to jest Volume Booster Mascara. To jest ta, jak widać, zielona, jeżeli chodzi o szczoteczkę, to to jest właśnie stożek, ale silikonowy, więc jak możecie zobaczyć, mamy tutaj też pełny przekrój szczoteczek. Każda maskara ma troszeczkę inną. Ta ma taką troszeczkę bardziej ostrą, natomiast jest też troszeczkę większa, ale dalej bardzo dobrze się nią maluje rzęsy. I ona daje chyba taki najbardziej, powiedzmy, że delikatny efekt, ale ja uwielbiam łączyć te dwie maskary. Ja w ogóle bardzo lubię łączyć maskary. Raz mam taką fazę, że ich nie łączę, raz mam, że łączę. Te dwie dają jeszcze fajniejszy efekt. Natomiast jeżeli chodzi już o samą tą z Golden Rose, ja kiedyś bardzo lubiłam tą z Nude Look, z serii Nude Look i ogólnie zazwyczaj maskary z Golden Rose naprawdę są fajne, żadna jakoś konkretniej bardziej mnie nie zawiodła, więc możecie tam testować i może jeszcze też znajdziecie jakąś inną fajną, ale ta właśnie daje pogrubienie i takie delikatne wydłużenie. Ona też przepięknie wygląda na rzęsach, też bardzo ładnie się utrzymuje, nic się nie osypuje. Jeżeli chodzi o demakijaż, nie jest też jakoś bardzo problemowy, więc to jest kolejna maskara, o której chciałam wspomnieć. Jeżeli jeszcze właśnie nie testowaliście tych maskar z tej Golden Rose, to bardzo polecam, no bo tak jak mówiłam, na żadnej się jeszcze nie zawiodłam. Więc to jest moje top 5 najlepszych maskar, jakich kiedykolwiek używałam. Dodatek to jest ta maskara z Maybelline. Ja osobiście raczej drugi raz bym jej nie kupiła, dlatego że mam te maskary, które dają mi lepszy efekt na rzęsach. Natomiast Wy o niej bardzo często mówicie i ma fajny efekt. Plus wydaje mi się też, że mimo tego, że żadna z tych się nie osypuje i nie rozmazuje, to wydaje mi się, że ta jest odrobinkę jeszcze trwalsza, więc jeżeli może macie te i one po prostu z jakiegoś powodu u Was się osypują czy rozmazują, spróbujcie tej i może będzie lepiej. Dajcie znać oczywiście, jaka jest Wasza top 1, żeby nie pisać od razu top 5, ale taka maskara, do której zawsze wracacie, że testujecie sobie inne, ale później się nie wracam do mojej ulubionej. Co to jest za maskara? Dawajcie znać w komentarzach. Mam nadzieję, że taki w miarę szybki film Wam się spodobał, że spodobał Wam się też swatche na rzęsach. Jeżeli tak, to poproszę kciuki w górę, dajcie znać o tym w komentarzach. I to będzie już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się oczywiście niedługo. Do zobaczenia. Pa!